Katarzyna Domańska, jestem prezesem klubu uczelnianego A Z S U K W.
Dość mam wiosłowania. Robert, czy to prawda, czy już dwa medale złote olimpijskie, dwa mistrzostwa świata złote, trzy srebrne, jeden brązowy, tytułu mistrzów Polski to już nie wyliczę.
Jesteśmy głównym organizatorem Wielkiej Wioślarskiej Puchar Brdy. Ta impreza wioślarska odbywa się w Bydgoszczy po raz dwudziesty pierwszy.
Czy to już naprawdę dość?
Patronami i partnerami w organizacji tej imprezy jest Urząd Miasta Bydgoszczy, Urząd Marszałkowski, Klub Bydgostia, International House.
Już dość. Kochani, podziękujmy Robertowi za ile lat? Ponad ile? dwadzieścia parę czy trzydzieści?
Myślę, że jest to największa impreza wioślarska tutaj w Polsce, która się odbywa w Bydgoszczy.
dwadzieścia lat w reprezentacji na wodach całego świata.
Cieszymy się, że w Bydgoszczy mamy duże osiągnięcia, jeżeli chodzi o sport wioślarski, zarówno w dużych imprezach sportowych, jak również imprezach sportowych akademickich.
Cieszyliśmy się z tych medali, szczególnie olimpijskich, Sydney i w Atenach. W Pekinie byłoby, miał być też Pekin, miał być Londyn, nie udało się, ale te wspaniałe sukcesy to naprawdę wielka, wielka sprawa.
Odbywają się tutaj biegi ósemek, osad ósemek, naszych polskich, jak również zaproszonych gości. W tym roku po raz kolejny uczestniczą osady z Litwy, Niemiec i oczywiście najbardziej oczekiwane osady z Oxford i Cambridge.
A co teraz zamierzasz dalej? Sam chciał wiedzieć. Kochani, biznesmeni, jakieś filmy reklamowe.
I jako ostatnie jest bieg akademicki o puchar rektora Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego pomiędzy dwoma uczelniami, a mianowicie Uniwersytet Kazimierza Wielkiego i Wyższą Szkołą Gospodarki.
Robert Sycz jest wzięcia. Jest twarz. Aha, to już nie, to już nie reklama, tak? Już jest twarz jakaś, firmy i tak dalej. Kochani.